Siemanko YouTubeowicze, z tej strony StevekPL, a to drugi odcinek serii Zabij Czas. Jak zauważyliście, znalazłem już czas dla naszej serii. No i cóż, zaczynamy. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić mini... <clears throat> Przepraszam. Jak robić mini... Nie wiem, jak to nazwać, może taką strzelnicę? Czy coś w takim rodzaju. Taką mini wyrzutnię, o. Tak by to, tak bym to nazwał. I będą nam potrzebne nożyczki, wkład od długopisu, rurka od długopisu, gumka recepturka oraz taśma klejąca. I okej, zaczynamy. A więc łapiemy naszą rurkę i na jednym z końców w taki sposób oto zaczepiamy naszą gumkę. Oj, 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 oj. Niedobra gumka, niedobra. Leżeć. Ok, w taki sposób. Tak. Teraz bierzemy sobie taśmę i poczekajcie. Ok. Bierzemy taśmę i oklejamy naszą rurkę. Poczekajcie. No. Niedobra rurka, niegrzeczna. I gumka też. Ok. O, i mamy. Zaklejamy. Tak, w taki sposób. Dobra. Teraz bierzemy sobie wkład i wkładamy go w taki sposób, zaczepiając gumkę, łapiemy i strzelamy. Teraz pokażę wam, jak y, całość wygląda, gdy strzelimy w karton. Poczekajcie. Ok, karton przygotowany. Możemy strzelać. Poczekajcie, jeszcze nie. Uciekł mi wkład. Ok, naciągamy. I widzicie, nasz wkład pięknie się wbija. Tylko uważajcie, aby nie strzelać w ludzi lub zwierzęta. <clears throat> I to tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał, to dzięki za łapkę i do zobaczenia w następnym odcinku. Wątpię, że z Android Games, ale może serii Zabić Czas. I tyle. Jeszcze raz wam dziękuję i do zobaczenia.